Dziś chciałbym przybliżyć Państwu metody, dzięki którym możemy pozbyć się tkanki tłuszczowej z naszego brzucha. Wszystkie z nich, o których dziś opowiem, mają swoje ugruntowanie w nauce. Będzie to zatem film, w którym zostaną wymienione metody sprawdzone, bezpieczne i te, które naprawdę działają. A dzisiejsze wytyczne i film radzę potraktować naprawdę poważnie, gdyż otyłość brzuszna, choć przez większość osób lekceważona, jest wyjątkowo niebezpieczna dla naszego zdrowia. Aby zrozumieli Państwo powagę problemu, to pragnę zaznaczyć, że dodatkowy tłuszcz na naszym ciele nie jest tylko problemem estetycznym. Tkanka tłuszczowa jest wielkim problemem metabolicznym, gdyż syntetyzuje oraz uwalnia hormony, następnie komórki zapalne odpowiadające zarówno za pozytywne, jak i negatywne oddziaływanie na nasz organizm, oczywiście w przypadku ich nadmiaru w naszym ciele. Niestety w przypadku zbyt dużej aktywności tkanki tłuszczowej, wydzielane przez nią substancje powodują m.in. zwężenie światła tętnic, pogorszenie pracy nerek, procesy zapalne w obrębie wątroby oraz obniżenie wrażliwości na insulinę. Łatwo zatem się domyślić, że pojawienie się otyłości brzusznej jest nieodłącznie związane ze wzrostem ryzyka chorób układu sercowo-naczyniowego, a w tym niedotlenienia, udaru oraz zawału i nadciśnienia. Prócz tego cukrzycy typu drugiej, demencji, niealkoholowego stłuszczenia wątroby oraz niestety niektórych nowotworów, a w tym raka piersi oraz raka jelita grubego. Rozwój tzw. oponki oddziałuje także na wydolność krążeniowo-oddechową. Oprócz takich typowych utrudnień w codziennym funkcjonowaniu, niekiedy jest on niestety związany także z rozwojem bezdechu sennego. Co więcej, jak dowiedli naukowcy, połączenie obu tych elementów ma wpływ na pogorszenie funkcji poznawczych, w szczególności tych związanych z wysławianiem się, czego dowiodło badanie z kwietnia tego roku. Co ważne, u kobiet mogą pojawić się również problemy z zajściem w ciążę, ze względu na zaburzenia hormonalne, a także ryzyko przedwczesnego porodu i wystąpienia stanu przedrzucawkowego. Co istotne, ze względu na to, że tkanka tłuszczowa wytwarza hormony, powoduje ona również zaburzenia miesiączkowania u kobiet. Z kolei mężczyźni, którzy mnie oglądają, powinni mieć na uwadze, że otyłość brzuszna zwiększa ryzyko rozwoju, uwaga, raka prostaty, a także pogarsza jakość nasienia. I zanim przejdziemy do meritum dzisiejszego odcinka, odpowiedzmy sobie na pytanie, dlaczego o wiele trudniej jest pozbyć się tłuszczu z okolic brzucha niż równomierniej rozłożonej tkanki tłuszczowej na całym naszym ciele. Tym samym uzyskamy odpowiedź na pytanie, dlaczego metody wymienione w dzisiejszym filmie działają.
Składa się na to wiele aspektów. Otóż tkanka tłuszczowa brzuszna posiada znacznie więcej receptorów, które utrudniają spalanie właśnie tego tłuszczu, w odróżnieniu od tłuszczu zlokalizowanego na przykład na pośladkach czy też ramionach. Nie jest zatem prawdą częste błędne twierdzenie, że tłuszcz to tłuszcz i w trakcie chudnięcia równomiernie usuwany jest z naszego ciała. Niestety nie. Z tłuszczem z brzucha pożegnać się jest najtrudniej. A dlaczego? To już wytłumaczyłem. I zanim opowiem Państwu, jak skutecznie pozbyć się tkanki tłuszczowej z naszego brzucha, warto wyjaśnić jeszcze jedną kwestię. Otyłość brzuszną stwierdza się nie tylko wtedy, kiedy na brzuchu robi się nam ten pierwszy fałd, ale stwierdza się ją o wiele wcześniej. To też teraz może pojawić się u wielu osób pytanie, czy mnie ta przypadłość dotyczy i jak dokładnie ją stwierdzić. Aby stwierdzić, czy właśnie nas dotyczy otyłość brzuszna, możemy sami w domu obliczyć tak zwany wskaźnik WHR, który pozwoli nam z dużym prawdopodobieństwem stwierdzić u nas otyłość brzuszną. A jak dokładnie to zrobić? Do jego wyznaczenia potrzebna nam będzie miara krawiecka. Z jej użyciem najpierw mierzymy obwód talii, a następnie obwód bioder. Aby obliczyć wartość tego wskaźnika, musimy podzielić wartość uzyskaną w obwodzie z talii poprzez tę, którą uzyskamy w obwodzie z bioder. Jeżeli wartość tego wskaźnika u kobiet wynosi powyżej 0,8, natomiast u mężczyzn powyżej 1,0, wtedy rozpoznajemy otyłość brzuszną. Zatem jak pozbyć się otyłości brzusznej? Jest na to co najmniej kilka sposobów. I zanim przejdę do pierwszego, pragnę zaznaczyć, że na końcu tego odcinka opowiem o niezwykłym odkryciu. Okazuje się, że ćwicząc tylko jeden mały mięsień na naszej nodze, możemy szybciej tracić kilogramy, w tym z brzucha. Ale o tym na końcu, w części praktycznej, a teraz po kolei omówię cały plan, którego wdrożenie pozwoli pożegnać się z niechcianą oponką na brzuchu. Pierwszym krokiem, jaki powinni Państwo wykonać, jest eliminacja z diety produktów sprzyjających przybieraniu na wadze. Liście produktów, które bezwzględnie powinny zostać z niej wykluczone, widnieją. Wysoko przetworzone artykuły obfitujące zarówno w cukry proste, jak i tłuszcze nasycone, a w tym tłuszcze trans. Badanie z 2015 roku dobitnie dowiodło, że spożycie napojów słodzonych wiąże się z wyższym ryzykiem otyłości ogólnej i brzusznej u dorosłych. I tutaj uwaga, nie oznacza to oczywiście, że możemy słodkości, w tym na przykład słodkie napoje, zamienić na te dosładzane słodzikami, gdyż najpopularniejszy z nich, na przykład aspartam, został pozytywnie skorelowany z pojawieniem się omawianej przeze mnie dzisiaj przypadłości.
Kolejną grupą pokarmów, które należy ograniczyć w diecie, jest ta zawierająca przetworzone zboża, czyli najprościej mówiąc białe pieczywo, makaron i dania mączne. W badaniu z 2020 roku, które było przeprowadzone w Chinach, wykazano powiązanie między spożyciem tego składnika a otyłością brzuszną u wszystkich uczestników analizy, niezależnie od zastosowanego modelu żywienia. A co w takim razie polecam włączyć do menu? Po pierwsze, bardzo dobre rezultaty przynosi zmniejszenie ilości węglowodanów na rzecz dobrej jakości tłuszczów roślinnych, co zostało zobrazowane przez badanie z 2019 roku, w którym przeanalizowano wpływ śródziemnomorskiej diety niskowęglowodanowej i diety niskotłuszczowej na zmniejszenie ilości tłuszczu w trzewiach. Można zatem w początkowych etapach odchudzania zastosować dietę ketogeniczną bądź też dietę niskowęglowodanową. Pamiętajmy jednak, że są to diety na maksymalnie rok bądź też półtora roku czasu, jeśli stosowane są jednym ciągiem. Jest to bardzo dużo czasu, jeśli chodzi o usunięcie sporej ilości kilogramów. Co ważne, powyższe diety nie odchudzają lepiej od diet o niskiej ilości kalorii, ale nieco łatwiej jest niektórym osobom dzięki nim zapanować nad uzależnieniem od słodyczy, a to dla niektórych osób ważny element sukcesu w odchudzaniu. Pamiętajmy również, że warto zwiększyć podaż białka w diecie. Dlaczego? Ponieważ potęguje ono uczucie sytości i zmniejsza chęć sięgania po dodatkowe przekąski. Okazuje się bowiem, że wzrost białka w diecie z 15 do 30% przy tej samej ilości węglowodanów prowadzi do zmniejszenia ilości spożywanego pokarmu i zwiększa wrażliwość ciała na leptynę, czyli hormon sytości, tym samym skutkując utratą masy ciała. W trakcie odchudzania warto spożywać także produkty zawierające błonnik. Podobnie jak białko, zwiększa on uczucie sytości, a także spowalnia odpowiedź glikemiczną, co jest szczególnie ważne, jeśli już wykształciły się zaburzenia metaboliczne. Co ciekawe, błonnik zmniejsza ilość energii pobranej w jego obecności z dostarczonego jedzenia. Jakie inne prawidłowości można znaleźć, przyglądając się doniesieniom ze świata nauki? Na szczególną uwagę zasługuje ocet jabłkowy. Wykazuje on działanie stabilizujące poziom glukozy we krwi, a to wszystko za sprawą zawartego w nim kwasu octowego. W 12-tygodniowym badaniu na grupie mężczyzn ze zdiagnozowaną otyłością dawka w objętości 15, a kolejno 30 ml octu jabłkowego dziennie dała rezultat w postaci zmniejszenia obwodu talii oraz tłuszczu trzewnego. Innym produktem, który zasługuje na miejsce w Państwa diecie, jest zielona herbata.
Wedle badań zawartej w niej katechiny, zarówno samodzielnie, jak i w połączeniu z ćwiczeniami fizycznymi, przyspieszają utratę tłuszczu brzusznego. Zielona herbata to nie jedyny napój, który może wspomóc Państwa starania w drodze do lepszego zdrowia. W tym miejscu z pewnością ucieszę także kawoszy, ponieważ kawa bogata w kwasy chlorogenowe zmniejsza ilość tłuszczu w jamie brzusznej u dorosłych z nadwagą. Pamiętajcie Państwo również o uwzględnieniu w swoim jadłospisie takich pokarmów jak awokado. Naukowcy twierdzą bowiem, że już jedna jego sztuka dziennie ma pozytywny wpływ na zmniejszenie otyłości brzusznej. Warto również jak najczęściej wybierać warzywa zawierające karotenoidy, a w tym marchew, szpinak, dynię, pomidory oraz paprykę, gdyż hamują one tworzenie się komórek tłuszczowych i co najważniejsze hamują ich przerost. Aby organizm mógł jak najwydajniej spalać tkankę tłuszczową, musicie Państwo zatroszczyć się także o swoją mikroflorę jelitową. W tym celu należy wybierać jedzenie, które stanowi dla nich naturalny pokarm. Na liście znajdują się pokarmy obfitujące w inulinę, a w tym topinambur, szparagi, karczoch, cykoria, czosnek, schłodzone, ugotowane ziemniaki, poza tym por, mniej dojrzałe banany oraz, uwaga, pomidory. Naukowcy odkryli, że różne rodzaje bakterii odgrywają rolę w regulacji naszej wagi, a ich odpowiednia równowaga pomaga w jej utracie. Bakterie z grupy Lactobacillus na przykład, znajdujące się przede wszystkim w fermentowanych pokarmach, na przykład w kefirze, w kombuczy, miso, kimchi oraz dobrej jakości chlebie na zakwasie, mają swój pozytywny udział w procesie utraty wagi. A w 1900 tym zmniejszeniu otyłości brzusznej. Rozmawiając o tym, co wkładamy do naszych ust w kontekście otyłości brzusznej oczywiście, nie sposób nie wspomnieć o jeszcze jednym elemencie, który należy w niej ograniczyć, a najlepiej wyeliminować, a mianowicie chodzi o alkohol. Jak nadmieniłem na samym początku dzisiejszego materiału, stanowi on jeden z czynników, które bezpośrednio przyczyniają się do jej rozwoju. Analiza z 2021 roku jasno definiuje, że istnieje związek między podwyższonym spożyciem piwa a otyłością brzuszną. W tym punkcie chyba wszystko jest jasne. Opracowując dzisiejszy materiał, natknąłem się na bardzo ciekawe dane, dzięki którym powstał kolejny punkt w moich dzisiejszych rozważaniach. O ile wszyscy wiemy, że nadmierna ilość jedzenia prowadzi do kumulowania się tkanki tłuszczowej, o tyle mało kto wie, że sposób, w jaki jemy, też wpływa na rozwój otyłości brzusznej. Jedno z badań przeprowadzone w 2018 roku na grupie ponad 50 tysięcy dzieci w wieku od 7 do 17 lat wykazało, że szybkie tempo spożywania posiłków jest pozytywnie skorelowane z występowaniem ogólnej otyłości oraz otyłości brzusznej. Szybkie jedzenie powoduje nie tylko to, że przyjmujemy większą ilość kalorii, ale powoduje, że chętniej sięgamy po przetworzoną żywność, która obfituje w cukier.
Kolejnym elementem, który może mieć znaczenie w Państwa przypadku, jest śniadanie. Na początku zacznę od unikania śniadania. Wiele osób odczuwa rano niewielki głód i błędnie myśli, że jego całkowite pominięcie zapewni dostarczenie mniejszej liczby kalorii w ciągu dnia, co pozwoli oczywiście na utratę wagi. Niestety zwykle prowadzi to do spożycia ominiętych kalorii w godzinach wieczornych. Metaanaliza z 2019 roku potwierdza, że zwiększa to ryzyko nadwagi oraz otyłości bez względu na wiek, płeć, region oraz warunki ekonomiczne. Oczywiście mowa o sytuacji, gdy dana osoba nie stosuje postu przerywanego. W przeciwnym wypadku pominięcie śniadania może być częścią planu żywienia i może być wskazane. Zatem jeśli nie stosujemy postu przerywanego, pomijanie śniadania nie zawsze służy naszej oponce. To też pamiętajmy, zamiast pomijania śniadania mogą Państwo skomponować je w taki sposób, aby zapewnić sobie uczucie sytości na dłużej i uniknąć wieczornego podjadania. A w jaki sposób to zrobić? Już mówię. Należy wzbogacić śniadanie o sowitą ilość białka i dobrej jakości tłuszczu, co przyczyni się do stabilizacji glikemii, a tym samym poskromi nasz apetyt w ciągu dnia. A ponieważ wspomniałem przed chwilką o poście przerywanym, chciałbym omówić także jego wpływ na utratę zbędnych kilogramów. Nagrałem o tym cały film, ale uważam, że zagadnienie to jest na tyle ciekawe, że należy wspomnieć o nim również w kontekście dzisiejszego tematu. Czym zatem jest post przerywany? To nic innego jak podział doby na okno czasowe, w którym spożywają Państwo posiłki oraz resztę dnia, w której spożywamy tylko i wyłącznie wodę oraz niesłodzoną kawę albo też herbatę. Badanie z 2020 roku dowodzi, że stosowanie postu przerywanego nie tylko korzystnie wpływa na utratę wagi, ale także na ilość tkanki tłuszczowej i, co istotne z punktu widzenia dzisiejszego odcinka, tłuszczu trzewnego. Rozmawiając o zrzuceniu zbędnych kilogramów, nie sposób nie wspomnieć o tym, że szybsze rezultaty utraty wagi, a w tym oczywiście tej związanej z otyłością brzuszną, zobaczą Państwo wtedy, gdy ustabilizujecie poziom glikemii poposiłkowej. Dlaczego? Mechanizmów tych zależności jest wiele, ale pamiętajmy, zbyt szybko rosnąca glukoza po posiłku to dla naszego ciała problem z tkanką tłuszczową. A sposób na poskromienie glukozy po posiłku, o którym będę mówił za chwilę, dotyczy kolejności spożywania pokarmów w posiłku. Nagrałem na ten temat oddzielny film i zachęcam do jego obejrzenia. Tam omówiłem ten temat bardzo dokładnie, ale tak w dużym skrócie. Metoda ta polega na spożywaniu w pierwszej kolejności źródeł błonnika, czyli na przykład warzyw, kolejno źródeł białka i tłuszczu, A dopiero po nich, na samym końcu, mniej więcej 5 minut po, źródeł węglowodanów. Ten sposób jedzenia spowalnia nagły wzrost glukozy we krwi po posiłku. A to, tak w dużym uproszczeniu, bez wnikania w szczegóły, zmniejsza insulinooporność i pozwala pozbyć się znacznej części pokładów tłuszczu z naszego brzucha. Drodzy słuchacze, istnieje jeszcze jeden arcyciekawy i wartościowy sposób na zmniejszenie skoków glukozy po jedzeniu, ale jako deser zostawię go dla Państwa jednak na sam koniec dzisiejszych rozważań. Naprawdę warto poczekać na te informacje. W końcu dr Skoczylas opowiada same ciekawe rzeczy. Ale zanim do tego przejdziemy, jeszcze kilka ważnych wytycznych. Do tej pory omówiłem tylko dietetyczne sposoby na zmniejszenie wielkości oponki na naszym brzuchu. Jednak sposób naszego odżywiania to nie jedyny czynnik warunkujący kształtowanie się naszej gospodarki hormonalnej, która jest w stanie przyspieszyć proces walki z otyłością brzuszną. Kolejnym z nich jest słaby sen, który ma duży wpływ na to, co jemy oraz ile jemy. W tym przypadku istotną rolę odgrywa również kilkukrotnie wspomniana przeze mnie leptyna, czyli hormon sytości, a także melatonina, czyli hormon snu. Okazuje się, że hormon snu odgrywa także rolę w metabolizmie glukozy. A jak wiemy, od glukozy do nadmiaru tłuszczu w naszym ciele już naprawdę krótka droga. I teraz podejrzewam, że nocne marki nie będą zadowolone z tego, co właśnie powiem. Okazuje się bowiem, że nawet krótkotrwałe skrócenie snu związane jest z aktywnością stresu prowadzącego do obniżenia poziomu leptyny, czyli hormonu sytości, upośledzonej wrażliwości na insulinę, a co za tym idzie zwiększonego odczuwania głodu oraz apetytu. Istnieje kilka domowych sposobów na to, jak poprawić jakość swojego snu. Po pierwsze, w drugiej części dnia należy ograniczyć ekspozycję na niebieskie światło pochodzące, uwaga, z laptopów, komputerów czy też komórek, gdyż zaburza ono wydzielanie melatoniny, czyli hormonu naszego snu i może utrudniać zasypianie. Badania naukowe donoszą, że jednogodzinna, a kolejno dwugodzinna ekspozycja na światło z urządzeń samoświecących tłumi syntezę hormonu snu odpowiednio o 23%, a kolejno 38%. Dobrym pomysłem jest także wietrzenie pokoju, bowiem niższa temperatura i świeże powietrze ułatwiają nam zasypianie. Polecam także opracowanie stałej rutyny wyciszającej przed położeniem się spać. Dla jednych będzie to na przykład krótka medytacja, a dla innych słuchanie podcastu, na przykład romantycznego głosu doktora Skoczylasa. Oczywiście polecam to żeńskiej części moich słuchaczy. Lub też dobrym pomysłem jest czytanie książek. Osoby mające problemy z zaśnięciem mogą także rozważyć wdrożenie preparatów z magnezem, ale co najważniejsze z melatoniną.
Co jeszcze wspiera jakościowy sen? Zachowanie co najmniej kilkugodzinnego odstępu między ostatnim posiłkiem a położeniem się spać oraz zrezygnowanie z napojów alkoholowych. Okazuje się, że na poprawę snu wpływa także ekspozycja na słońce w ciągu całego naszego dnia, nawet poprzez warstwę chmur, gdyż duża ilość światła dziennego, której nie uzyskamy w zamkniętym pomieszczeniu, reguluje nasz zegar biologiczny i poziom hormonu snu. A my przechodzimy dalej. Kolejnym czynnikiem warunkującym to, co wkładamy do ust oraz jak często, a co za tym idzie, czy przybieramy na wadze, jest stres. W tym przypadku za negatywne oddziaływanie odpowiedzialne jest podwyższony poziom hormonu stresu, czyli kortyzolu. Kortyzol nie tylko przyczynia się do rozwoju otyłości brzusznej, ale także często utrudnia powrót do odpowiedniej wagi. Dane naukowe dowodzą, że ma on wpływ na to, w jaki sposób tkanka tłuszczowa rozkłada się w naszym ciele. A co zmniejsza stres? Tak naprawdę wszystko, o czym dzisiaj wspomniałem. W pierwszej kolejności należy postawić na zdrową, przeciwzapalną dietę. Nie bez znaczenia pozostaje również aktywność fizyczna, ale co ważne, należy ją umiejscowić w pierwszej połowie dnia, ponieważ jeśli zrobimy to później, możemy niepotrzebnie przed snem podnieść sobie poziom kortyzolu. Czyli wykonując ćwiczenia fizyczne przed snem, zwiększy nam się poziom hormonu stresu, przez co pojawią się problemy ze snem, a o nich przed chwilą rozmawialiśmy. A teraz punkt, który poruszyłem już w jednym ze swoich wcześniejszych filmów, w którym mówiłem, dlaczego Japończycy są tak szczupłym narodem. Chodzi o delikatne uczucie głodu w ciągu całego naszego dnia. Nie będę tego punktu omawiał szerzej, bo słowo delikatne uczucie głodu mówi już wiele samo za siebie, ale przywołuję ten punkt jako figurę dla zobrazowania zachowań bardziej skrajnych. Popierając się powyższym punktem, chciałem wytłumaczyć, dlaczego nie powinni Państwo korzystać z drastycznych diet eliminacyjnych, a co gorsza także tych, które zakładają duże ograniczenie kalorii. Co prawda, aby schudnąć, człowiek musi być na ujemnym bilansie energetycznym, ale ważne jest, aby robić to delikatnie. A wracając do tematu, dlaczego diety drastyczne są dla nas niewskazane? Ponieważ diety takie prowadzą do poważnych zaburzeń gospodarki hormonalnej i sprawiają, że pozbycie się otyłości brzusznej stanie się o wiele trudniejsze i co gorsze, na 90% pojawi się efekt jojo. Co więcej, badania dowodzą, że ograniczenie kalorii powyżej 45% ilości normalnie przyjmowanych przez daną osobę ma negatywny wpływ na samopoczucie, co przekłada się na odczuwalny przez organizm stres, a także poziom hormonu stresu, o którym była dziś mowa. Aby udzielić wyczerpującej odpowiedzi na pytanie, jak pozbyć się otyłości brzusznej, nie sposób nie wspomnieć o wysiłku fizycznym.
Aktywność fizyczna to zaraz obok zdrowej diety, higieny snu i niskiego poziomu stresu. Jeden z najważniejszych czynników, które umożliwiają szybsze pozbycie się tłuszczu z okolicy brzucha. Już tłumaczę dlaczego. Tłuszcz brzuszny jest powiązany z podwyższonym stanem zapalnym o niskim stopniu nasilenia, a wysiłek fizyczny wpływa pozytywnie na ścieżki sygnalizacji zapalnej, poprawiając w ten sposób równowagę układu hormonalnego, tym samym zmniejszając stan zapalny, który powoduje tkanka tłuszczowa na naszym brzuchu. Liczne badania ze świata nauki dowodzą, że hormony wydzielane wskutek ćwiczeń fizycznych stabilizują poziom glukozy we krwi i, co bardzo ważne, apetyt. Co bardzo istotne, zastosowanie połączenia mniejszej ilości spożywanych kalorii oraz ćwiczeń siłowych przynosi niesamowite rezultaty w postaci zmniejszenia otyłości brzusznej. Co istotne, bo wiem, że wiele osób po słowie wysiłek fizyczny już szuka innego filmu z mniej wymagającymi poradami. Pamiętajmy, nie muszą Państwo zaczynać swojej przygody z aktywnością fizyczną od katorżniczych i długich ćwiczeń. Najlepiej jest polegać na metodzie małych kroków i zacząć na przykład od codziennego spaceru, który powoli stanie się Państwa nawykiem. To jest jak z nauką jazdy na rowerze czy też samochodem. Należy powoli wdrożyć się w temat, a jak już uda nam się poczynić pierwsze kroki, istnieje spora szansa, że będziemy kontynuować. A teraz uwaga. Wykazano, że nawet chodzenie może zapewnić bezpieczną i skuteczną strategię stylu życia przeciwko otyłości brzusznej, co potwierdza badanie przeprowadzone w 2014 roku na grupie otyłych kobiet. No i na koniec obiecany deser. We wcześniejszej części filmu obiecałem Państwu, że opowiem o jeszcze jednym sposobie na redukcję glikemii poposiłkowej, co oczywiście przyczyni się do redukcji ilości tłuszczu na naszym ciele. W tym celu przedstawię Państwu badanie opublikowane kilka miesięcy temu. Dotyczy ono mięśnia płaszczkowatego, które znajduje się poniżej łydki. Jak dowodzą naukowcy, jego skurcze znacznie poprawiły ogólnoustrojową równowagę trójglicerydów oraz glukozy, skutkując, uwaga, 52% spadkiem poposiłkowych wahań glikemii i 60% mniejszą hiperinsulinemią. A skąd taki wynik? Otóż mięsień płaszczkowaty praktycznie nie wykorzystuje do swojej pracy glikogenu, czyli mięśniowych zapasów glukozy, przez co korzysta bezpośrednio z glukozy krążącej w naszym krwiobiegu. To też jego praca skutkuje natychmiastowym spadkiem poziomu glukozy we krwi. A jak zaangażować go do pracy? Dzisiejszy film tworzy na podstawie odkryć zespołu naukowców pod kierownictwem doktora Marka Hamiltona na temat wpływu ćwiczeń mięśnia płaszczkowatego na poziom glukozy oraz trójglicerydów we krwi. Mięsień płaszczkowaty to tylny mięsień goleni człowieka. Razem z mięśniem brzuchatym łydki zgina stopę i w ten sposób tworzy ruch w stawie skokowym. Ćwiczenie tego mięśnia jest bardzo proste.
Możemy go ćwiczyć zarówno na stojąco, jak i na siedząco. Jeśli ćwiczymy na stojąco, wystarczy, że uniesiemy całe ciało na palcach, a następnie go opuścimy. Jeśli wykonamy to ćwiczenie na stojąco na dowolnym wzniesieniu, na przykład na schodku, ćwiczenia będzie bardziej intensywne, ponieważ uzyskamy większy zakres ruchu w dół. Jeśli wykonujemy to ćwiczenie na siedząco, warto go wykonać z obciążeniem na kolanach. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek się podobał, że uważacie go Państwo za wartościowy i że podzielicie się nim ze swoimi bliskimi. Zatem na dziś z mojej strony to już wszystko. Dziękuję za Państwa uwagę i zapraszam do następnego odcinka. Do usłyszenia.